Rok szkolny dwa tysiące dwudziesty dwa dwadzieścia trzy jest rokiem szczególnym, ponieważ właśnie teraz matura będzie zdawana w dwóch formułach. Jedna formuła to formuła nowa, nazywana maturą dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Druga formuła to ta znana od lat, w zasadzie od dwa tysiące piętnastego roku. Jeżeli masz za sobą edukację gimnazjalną albo chcesz uzupełnić egzamin maturalny po latach, będziesz zdawać maturę w wersji dwa piętnaście. A jak będzie wyglądał ten typ egzaminu właśnie w tym roku? Posłuchaj. Nazywam się Iwo Scelina. Jestem twórcą kursów maturalnych i ekspertem na platformie Matura na Maxa. Od ponad dwudziestu pięciu lat jestem nauczycielem języka polskiego i egzaminatorem maturalnym. Pomogłem już tysiącom uczniów przygotować się do matury, a teraz pragnę pomóc również Tobie. Matura w formule dwa tysiące piętnaście w tym roku będzie składała się z części pisemnej i ustnej. W części pisemnej otrzymasz dwa arkusze. Pierwszy z nich będzie związany z tak zwanym czytaniem ze zrozumieniem. To znaczy, że pracować trzeba będzie nad dwoma tekstami nieliterackimi. Do tych tekstów nieliterackich będą przygotowane pytania, które sprawdzać będą Twoją umiejętność odbioru właśnie takiego tekstu. Będą to również pytania, które będą sięgały do Twojej wiedzy z lektur, ale dosyć ograniczonej wiedzy. Trzeba będzie zaobserwować, jaki to jest tekst z lektur obowiązkowych. Czasami trzeba będzie go dopasować do informacji, które będą zawarte w tekstach nieliterackich. Dodatkowo jednym z zadań do zrealizowania w ramach tego arkusza będzie również streszczenie logiczne. Więcej o streszczeniu logicznym mówię w tym filmie. Drugi arkusz zawierać będzie trzy tematy. Spośród nich wybierasz jeden. Pierwszy temat odwoływać się będzie do lektury obowiązkowej realizowanej w szkole średniej w całości. Zatem może to być temat związany z lalką, trzecią częścią Dziadów, panem Tadeuszem albo z weselem. Drugi temat będzie odwoływał się do jakiegoś innego utworu literackiego, niekoniecznie w ogóle poznawanego w czasie lekcji języka polskiego. Trzeci temat to temat interpretacyjny. To znaczy, że trzeba będzie dokonać interpretacji tekstu poetyckiego, który będzie zaprezentowany właśnie w tym temacie. Ważna informacja. Twój tekst powinien mieć minimalnie dwieście pięćdziesiąt słów. W tegorocznym egzaminie maturalnym będzie również część ustna, która nie była realizowana w ciągu ostatnich dwóch lat. Na czym polega egzamin ustny z języka polskiego właśnie w tej formule? W momencie, kiedy wchodzisz na salę egzaminacyjną, losujesz jedno pytanie. Pytanie to może być z trzech różnych grup tematycznych. Zatem wylosować możesz pytanie typowo literackie. Będzie zatem temat, do którego dołączony będzie fragment tekstu literackiego. Innego typu pytanie będzie wtedy, kiedy wylosujesz temat odwołujący się do zagadnień językowych, ponieważ wtedy tekst, który będzie do tego dołączony, może być tekstem związanym z jakimś zagadnieniem językowym, ewentualnie może to być tekst literacki, w którym Ty będziesz musiał dokonać obserwacji językowych. Trzecia grupa tematów związana jest z tak zwaną korespondencją sztuk. To znaczy, że materiał, który otrzymujesz, wzbogacony jest na przykład zdjęciem albo reprodukcją jakiegoś obrazu, bądź też plakatu. I Twoje zadanie będzie polegało na tym, żeby omówić temat, który został tam wprowadzony, w odwołaniu do materiału na przykład ikonicznego, który na tym arkuszu się znajduje, w połączeniu z literaturą. Na przygotowanie odpowiedzi na tak wylosowany temat masz piętnaście minut. Po tych piętnastu minutach przystępujesz do drugiej części egzaminu ustnego, czyli do zaprezentowania swojej wypowiedzi i rozmowy z komisją. Na Twoją wypowiedź przeznaczonych jest maksymalnie dziesięć minut. W tym czasie prezentujesz temat i te treści teoretyczne, lekturowe, kulturowe, które zostały wprowadzone do Twojego arkusza. A później pozostaje część na rozmowę z komisją. Rozmowa dotyczy tego, co zostało przez Ciebie powiedziane. Więc jeżeli w ciągu dziesięciu minut nie zdążysz dokończyć swojej wypowiedzi, to właśnie ta rozmowa ma wykazać, że Twoja wiedza rzeczywiście jest odpowiednia, szeroka. Tam możesz dopowiedzieć te treści, które na przykład ze względu na zdenerwowanie umknęły Ci wtedy, kiedy prezentowałeś swoją wypowiedź. A jeżeli zdajesz maturę z języka polskiego w wersji rozszerzonej, masz przed sobą kolejne zadanie. Arkusz matury rozszerzonej zawiera dwa tematy. Pierwszy temat dotyczy zagadnienia literackiego. Po przeanalizowaniu dołączonego do tematu tekstu musisz napisać swoją pracę. Pracę, która zbiera informacje przekazane przez autora tekstu oraz Twoje doświadczenia literacko-kulturowe. Możesz jednak wybrać również drugi temat. Drugi temat to interpretacja porównawcza. Zatem otrzymujesz dwa teksty literackie, które musisz ze sobą porównać, zestawić, pokazać, jakie są podobieństwa i różnice. Więc jeżeli przed Tobą matura w tej formule, jesteś w dobrym miejscu. Zasubskrybuj ten kanał. Jest tu wiele filmów o lekturach i zagadnieniach maturalnych. Zapraszam Cię również na stronę matura na maksa kropka p l.
Znajdziesz tam kursy maturalne, które pomogą Ci przygotować się do matury z języka polskiego. To co? Widzimy się?